Skrzydła. W poprzednim odcinku.
Last week on Wings.
O, Brian.
Antonio, what's wrong?
Co się stało?
The government turned down my request for a new visa.
Władze odrzuciły moje podanie o przedłużenie wizy.
I must leave the country.
Muszę opuścić Stany.
You know, Antonio, there's more than one way to stay in the country.
Antonio, są na to sposoby.
You know, you can marry an American citizen.
Mógłbyś na przykład ożenić się z obywatelką amerykańską.
That'll get you a visa.
Oh, how is Antonio going to find some woman who's willing to marry him at the last minute?
Gdzie Antonio znajdzie kobietę, która wyjdzie za niego w ostatniej chwili?
And do you, Helen, take Antonio to be your lawful wedded husband?
Czy ty, Helen, bierzesz tego oto Antonia za męża?
I do.
Tak.
Uh, when are we getting that quickie divorce?
Kiedy możemy dostać ten szybki rozwód?
Three years from this day.
Za trzy lata.
Three years?
Trzy lata? Tak mówi prawo.
Yes, that, that, that is the law.
Ale powiedziałeś, że będzie szybki rozwód. Moi dziadkowie byli małżeństwem przez osiemdziesiąt lat.
Helen, my grandparents were married eighty-one years. To me, three years is a quickie divorce.
Dla mnie trzy lata to szybki rozwód.
Now, smile for the cameras.
A teraz proszę o przyjemny uśmiech. Występują.
Hey, Helen, it's supposed to be your wedding day.
Helen, to ma wyglądać jak wesele.
If you and Antonio want to fool that immigration agent, you should at least try to smile a little.
Jeśli chcesz oszukać inspektora, to powinnaś choć trochę się uśmiechać.
Uh, come on, things could be a lot worse.
Daj spokój, mogło być gorzej. Daj mi swe usteczka, muszę pocałować pannę młodą.
See?
Widzisz?
So the government pays you to track down illegal aliens, huh?
Więc rząd płaci panu za łapanie obcych.
Well, I have for a fashion.
Coś w tym rodzaju.
Yes.
Ever been aboard one of their motherships?
A był pan kiedyś na ich statku kosmicznym?
Hey, Brian, what do you make of this?
Brian, znalazłem w kieszeni to pudełko zapałek z numerem telefonu i imieniem Rachela.
I found this matchbook in my pocket. It's got a phone number and the name Rachel written on it.
Nie mam pojęcia, kim jest ta kobieta.
No idea who this woman is.
Moje najlepsze poranki zaczynały się od tych słów.
Some of my best mornings have started with those very words. Oh, well. No, oh, hey, what are you doing?
Co robisz?
No, you never throw out a Rachel.
Nigdy nie wyrzucaj Racheli.
Throw out a Mildred, throw out an Ethel, but never a Rachel.
Wyrzuć Mildred, Ethel, ale nigdy Racheli.
Rachel is a biblical name.
To imię biblijne.
Call Rachel, you might see God.
Zadzwoń do Racheli, a możesz ujrzeć Boga.
She looks like the last girl you set me up with.
Jeśli jest podobna do tej ostatniej, z którą mnie umówiłeś, to mogę ujrzeć Roya.
You might see Roy.
Wiesz co? Bawię się lepiej niż myślałem. Z tym agentem węszącym wokół mogę zmusić Helen do wszystkiego. Uwaga! Ktoś chyba wciąż nosi podwiązkę.
You don't have to make an announcement, Roy.
Nie musisz tego ogłaszać, idź do toalety i zdejmij ją.
Just go in the men's room and take it off.
Oh, Helen and Antonio, you, come over here, and all you eligible bachelors, you move over there and get ready to catch the garter.
Helen, Antonio, stańcie tutaj, a wszyscy kawalerowie staną tam i będą łapać podwiązkę. Pokaż nam nóżkę.
You'll see plenty when I cram my foot down your throat.
Zobaczysz ją lepiej, jak ci ją wbiję w gardło.
Please, Helen, this pains me as much as it does you, but with immigration here, what can I do?
Helen, jest mi tak samo przykro jak tobie. Ale jak jest tu ten agent, co możemy zrobić? Dawaj, Telmo.
No bierz ją, nie ugryzie cię. Może ci pomóc. Masz. Rzucaj. Gratuluję, Lowell. Wiesz, co oznacza złapanie podwiązki? Tak, będę miał czym związać nogawkę, żeby nie wkręcała mi się w łańcuch od roweru.
Uh, Missus Scarpacci, I just wanted to thank you for today.
Pani Scarpacci? Dziękuję za zaproszenie.
Oh, well, we're just so glad that you could join us.
Cieszymy się, że pan nas zaszczycił.
Bye.
Well, I, this is hardly goodbye.
Pozwolę sobie znów państwa odwiedzić.
You'll be seeing me again.
Oh, good.
To dobrze.
Why's that?
A po co?
It's procedure. You know, follow-up interviews.
Tego niestety wymagają przepisy.
I can drop by any time.
Mogę przyjść o każdej porze i przyjdę.
And I will.
Are you sure that that's necessary?
Czy to naprawdę konieczne?
Oh, you have nothing to worry about.
Nie ma się pani o co martwić, przecież to legalne małżeństwo, prawda?
After all, this is a legitimate marriage, isn't it?
A państwo są zbyt mądrzy, by ryzykować pójście do więzienia.
You and your husband are both much too smart to risk going to prison.
Prison?
Do więzienia?
Oh, sure.
Tak.
Defrauding the government is a federal crime.
Oszukiwanie władz jest przestępstwem federalnym. Mam nadzieję, że podoba się pani ta waza na zupę, którą wam podarowałem.
Anyway, I hope you like the soup tureen I gave you. Don't ask me why I thought it was appropriate.
Jakoś wydawała mi się odpowiednia, jest na dziesięć osób.
It serves seven to ten.
Hej, mogę iść do więzienia.
Hey, I could go to prison. Do you know what could happen to a little thing like me in prison?
Wiesz, co się stanie w więzieniu takiemu maleństwu jak ja?
Um, you'd get picked last for the basketball team.
Nie wybiorą cię do drużyny koszykówki.
I, I just can't stand this anymore.
Dłużej tego nie wytrzymam.
I'm gonna go home, I'm gonna take a hot bath, and I'm gonna forget this day ever happened.
Idę do domu. Wezmę gorącą kąpiel i zapomnę, że to się w ogóle stało. Nie możesz wyjść, zanim nie rzucisz bukietu.
I suppose it wouldn't hurt, uh, coffee?
Może pójdziemy na kawę.
Przyszłam spotkać się z facetem, który stuknął mi samochód.
Looking for the guy who ran into my car.
What?
Co?
Yeah, a couple of months ago, this guy puts a dent in my fender, so I wrote my name and number on the back of this Club Car matchbook, and the jerk never called me back.
Kilka miesięcy temu wgniótł mi zderzak, więc zapisałam mu mój numer telefonu na pudełku zapałek, a ten ćwok nie zadzwonił.
But then, how'd the matchbook get into my jacket?
Ale skąd ono się wzięło w mojej marynarce?
I don't know, but you're definitely not the guy who hit my car.
Nie wiem. Ale to na pewno nie byłeś ty.
Wow, this must be the lovely...
To pewnie piękna...
That's the guy!
To on. Muszę lecieć.
Oh, Brian.
Chwileczkę.
You know this guy?
Znasz go?
Yeah, he's my brother.
To mój brat.
You borrowed my jacket, huh?
Pożyczyłeś moją marynarkę.
Okay, what's the big idea?
Co jest?
The number you gave me was for some lousy bakery.
Dałeś mi numer jakiejś parszywej piekarni?
Hey, it happens to be a damn good bakery.
To akurat bardzo dobra piekarnia.
But look, I, I'm really sorry.
Naprawdę mi przykro.
I lost your number and after a while I just forgot all about
Zgubiłem ten numer, a potem zapomniałem o wszystkim.
Let me refresh your memory.
Przypomnę ci, jesteś mi winien trzysta trzydzieści osiem dolców.
You owe me three hundred thirty-eight bucks.
it. Look, there must be some way I could work this off.
Słuchaj, może mógłbym to jakoś odpracować.
You know, I happen to be an expert at shiatsu massage.
Tak się składa, że jestem specjalistą od masażu shiatsu.
And I'll go right to it.
Wypiszę ci czek.
Hey, look, I'm, I'm really sorry about this.
Przepraszam cię za to.
I'd like to make it up to you.
Chciałbym jakoś ci to wynagrodzić.
You know, clear the family name and all, say something like lunch.
Oczyścić honor rodziny, no wiesz. Może obiad? A może kolacja?
Well, is dinner something like lunch?
Mam dziś wolny wieczór.
Because I'm free tonight.
A ósmej?
Eight o'clock?
Yeah, yeah. You want to pick me up at the gym?
Dobra. Wpadniesz po mnie na siłownię?
Yes, I do.
Dobrze.
Here you go, Ray.
Proszę.
Thanks a lot.
Dzięki.
So, see you tonight, Joe.
Do zobaczenia wieczorem.
Yeah, oh, just one second.
Jedną chwileczkę.
All right, Brian.
A teraz wypisz jej czek na swoje konto.
Now write her one on your account.
Telefon w urzędzie imigracyjnym jest wciąż zajęty. Próbuj dalej, muszę wiedzieć.
Now, Helen, you've waited a week already.
Czekasz już tydzień.
Be patient.
Cierpliwości.
Yelling at Antonio isn't going to make the call go through any quicker.
Wrzeszcząc na Antonia, nie przyspieszysz sprawy.
It's ringing. It's ringing.
Jest sygnał.
Well, it's still good advice.
To była dobra rada.
Hello. Yes, I, I, I'm calling to see if I was chosen in the visa lottery.
Chciałbym się dowiedzieć, czy zostałem wybrany w loterii wizowej.
Antonio Scarpacci from Nantucket.
Antonio Scarpacci z Nantucket. Ona sprawdza.
She's checking. The lady's checking.
Oh, please, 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 please.
Proszę, proszę. Możesz prosić cały dzień, nic ci to nie pomoże.
Another page from Roy Biggins' dating manual.
Rozdział ze wspomnień podrywacza Roya Bigginsa.
He- hello. Yes.
Tak?
Yes.
Tak?
I see.
Rozumiem.
Thank you.
Dziękuję.
They didn't pick you, did they?
Nie wybrali cię.
At least we still have each other.
Przynajmniej mamy siebie.
Helen? You right, kid?
Dobrze się czujesz?
Yeah, I will be.
Tak. To tylko trzy lata.
I mean, it's only three years. That's not so terrible.
Nie takie straszne.
Three years isn't a lifetime.
Trzy lata to nie całe życie.
It is if you're a horseshoe crab.
O ile nie jesteś krabem.
Am I the only one who watches P B S?
Czy tylko ja oglądam P B S?
I just have to keep in mind why I'm doing this.
Muszę po prostu pamiętać, dlaczego to robię. To dla Antonia.
This is for Antonio.
To miły facet, bardzo dobry, troskliwy.
He's a very sweet guy. He's considerate. He's kind. He's a good cook.
Umie gotować.
We should have married him.
Chyba się z nim ożenię.
Hello?
Niestety nie ma go.
Uh, no, I'm sorry he's not here. Can I take a message?
Czy coś mu przekazać?
Uh, this is
Mówi jego żona.
his wife. Could you repeat that, please?
Może pani powtórzyć?
Are you absolutely sure?
Nie myli się pani?
Oh, no, I'll tell him. You can count on that.
Powiem mu. Może być pani pewna.
Thank you.
Dziękuję.
What? What's up? Where you going?
Co się stało? Dokąd idziesz?
I'm gonna go kill my husband.
Zabić mojego męża.
Not unlike the violin spider.
Jak taka jedna pajęczyca,
Kills her mate, then lays her eggs in his nutrient-rich carcass.
która zabija swojego samca i składa jajeczka w jego ciele.
I just happen to know that one.
Przypadkiem wiem o tym.
Helen,
Don't Helen me. I just got a call from immigration, and they want to know where to send your green card you won in the lottery.
Dzwonili z urzędu imigracyjnego. Pytali, gdzie mają wysłać zieloną kartę, którą wygrałeś na loterii.
can we discuss this over dinner, honey?
Omówmy to przy kolacji, skarbie.
Look, I want you, your hairnet, your gravity boots, and your hooked on phonics tape out of my house.
Ty, twoja siateczka na włosy, buty ortopedyczne i taśma z fonetyką macie zniknąć z mojego domu. Czemu mnie okłamałeś?
I'm still not sure.
Sam nie wiem.
When they told me I had won, all I could think was, this has been the happiest week since I came to this country, and now it has to end.
Kiedy powiedzieli, że wygrałem, jedyne co wiedziałem to to, że był to najszczęśliwszy tydzień, odkąd przybyłem do tego kraju i że teraz ma się skończyć.
I guess I liked coming home to a warm house and friendly face.
Dobrze było wracać do ciepłego domu i przyjaznej twarzy.
Well, not that.
No, może nie takiej jak ta.
You have others.
Miewasz inne.
Were you ever going to tell me the truth?
Chciałeś powiedzieć mi prawdę?
But I was hoping by then you might like me a little.
Oczywiście. Ale pomyślałem, że do tego czasu troszkę mnie polubisz.
Antonio, you didn't really think that we could stay married.
Nie myślałeś chyba, że zostaniemy małżeństwem.
Let me try to explain.
Pozwól, że ci to wyjaśnię.
Many years ago, in Positano, Italy, there was a young man named Angelo and a young woman named Anna Maria.
Wiele lat temu w miejscowości Positano we Włoszech był młody mężczyzna o imieniu Angelo i młoda kobieta o imieniu Anna Maria.
One day, their father they decide the two children will be married.
Ich rodzice postanowili, że dzieci się pobiorą.
Angelo and Anna Maria did not even meet until the day of their wedding.
Angelo i Anna Maria spotkali się dopiero w dniu ślubu.
Well, at first they are both so scared, but after a time, you never guess what happened.
Na początku się bali, ale po pewnym czasie nie uwierzysz, co się stało.
They grew to love each other.
I told you this story?
Zakochali się w sobie. Już ci to opowiadałem?
I saw the picture you keep of your parents,
Widziałam zdjęcie twoich rodziców.
Angelo and Anna Maria, right?
Angela i Anna Maria?
They did grow to love each other.
Naprawdę zakochali się w sobie.
It can happen.
To jest możliwe.
Oh, Antonio. I- I'm touched.
Jestem wzruszona, naprawdę.
Really, I am. But see, when I get married for real, I want it to be for real.
Ale kiedy będę brała prawdziwy ślub, to chcę, żeby był prawdziwy.
And you know what? You deserve the same thing.
I ty zasługujesz na to samo.
I promise you someday you will find the woman that is perfect for you.
Obiecuję ci, że kiedyś spotkasz kobietę swoich marzeń.
But never one as beautiful.
Ale nie tak piękną jak ty.
Oh, sure you will.
Na pewno tak.
No, trust me on this one.
Nie, wierz mi.
History is not in my favor.
Historia nie jest po mojej stronie.
You are the first Scarpacci woman to have more hair above the nose than below.
Jesteś pierwszą panią Scarpacci, która ma więcej włosów powyżej nosa niż poniżej. To dla ciebie i tak wspaniały dzień.
Hey, this is still a great day for you. You get to stay in the country.
Będziesz mógł pozostać w tym kraju.
And in a few years, you may even get to be a citizen.
I guess I should celebrate.
Chyba trzeba to oblać.
Yes! <laughs> But first, um, would you do me a favor, Antonio?
Tak, ale najpierw wyświadcz mi pewną przysługę.
Anything.
Wszystko, co zechcesz.
Would you do me the honor of giving me back my hand in marriage?
Uczyń mi ten zaszczyt i zwróć mi wolność.
Will you divorce me?
Czy dasz mi rozwód?
I will.
Tak.
There is no woman I would rather have as my ex-wife.
Nie ma kobiety, którą bym bardziej chciał jako byłą żonę.
Thank you.
Dziękuję.
Let's go get some expensive champagne and a cheap lawyer.
A teraz trzeba znaleźć drogi szampan i taniego adwokata.
You got it.
Załatwione.
Uh, now that we are both single, uh, would you like to go out sometime?
A skoro oboje jesteśmy wolni, może byśmy wybrali się gdzieś razem? Za wcześnie.
Too soon.